Ostrów w okresie drugiej Rzeczypospolitej był poważnym ośrodkiem administracyjnym i przemysłowym. Posiadał elektrownie, gazownie, wodociągi, kanalizację. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku było tu dwadzieścia jeden fabryk i sześćset pięćdziesiąt jeden warsztatów różnych branż. Ostrów posiadał dwa licea, trzy gimnazja, gimnazjum kupieckie, szkołę rolniczą, miejską szkołę przysposobienia w gospodarstwie rodzinnym, trzy szkoły zawodowe, siedem szkół powszechnych i cztery przedszkola. Niemców w mieście było tylko dwieście osiemdziesięciu. Były to bogate rodziny mieszczańskie, kupcy, bankowcy. Mieli swoje życie kulturalno-artystyczne i oświatowe, swoją prasę i swoje stowarzyszenia. Współżyli i pracowali z Polakami. Zmieniać zaczęło się w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, gdy Hitler objął władzę w Niemczech. Powstały partie Zjednoczenie Niemieckie i Partia Młodoniemiecka. Czynna była nielegalna N S D A P kierowana przez Paula Hoffmana i Ilsa Krajsewa. Na samym początku września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku był już w Ostrowie komendant garnizonu, landrat oraz komisaryczny burmistrz, miejscowy właściciel browaru. Na probostwie usadowiła się pierwsza placówka Einsatzkommando, której dowódcą był S S Sturmbannführer Gerhard Flesch, przyszły szef gestapo w Łodzi. I już wtedy rozpoczęła się fala eksterminacji Polaków.